Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj właściwie będzie vlog z całego dnia, a vlog zaczniemy od y, nasypywania śniadanka dla moich chomików. Dajemy Lusi łyżeczkę karmy. Y, Zyzio już, jak widzicie, jeszcze nie zjadł, więc nie będę marnowała i nie będę tego wyrzucała, jak jeszcze ma tutaj praktycznie całe. Teraz przejdziemy do smaczków, a raczej przysmaków, a nie, jeszcze zioła. Coś jeszcze ma te zioła, więc ja nie będę dawała. No taką szczyptę daję zawsze. O. I teraz przejdziemy do przysmaków. Lusia dostanie jedną stękę. Zyzio nie, bo on tego nie je. Już mu wiele razy próbowałam dawać i nie przekonałam go do tego. Teraz dam trochę owoców pól i lasu dla Zyzia i dla Lusi. Teraz zostaną po kilka kawałków banana. I tak się prezentuje śniadanie moich chomików. I teraz im to dam. Miseczka dla Lusi i miseczka dla Zyzia. Teraz wleję im tylko świeżej wody. I wszystkie zwierzaki będą nakarmione. Teraz robię zupę pomidorową. Ja nie jem mięsa, więc ta zupa jest bez mięsa. Jest to bardzo szybki obiad, nie jakoś specjalny. Nawet jak widzicie, nie obierałam żadnych warzyw, tylko dałam taką mrożonkę i naprawdę bardzo Wam polecam tą mrożonkę, bo nie trzeba nic obierać, nic kroić, tylko po prostu się wrzuca z paczki do zupy i to jest bardzo wygodne. A teraz zobaczycie resztę tego, że tak powiem, procesu robienia tej zupy.
Postanowiłam wyjść na spacer i bardzo mi się podoba dzisiejsza pogoda. Nie jest ani zimno, ani gorąco, więc jest super. Jak on się ten... Właśnie wyszłam z Żelkiem na ogródek pooglądać, jak co rośnie. Żelek. To już jabłka zaczęły rosnąć. Oj, nadepłam. Tutaj pietruszka, szczypiorek. Ogórki słabo na w tym roku. Żelek, chodź! Żelek! No, Żelek wącha. No, mamy już mało posadzone w tym roku. Jest bardzo dużo pustej przestrzeni. Żelek, chodź do mnie! Chodź! Biegnie słodziak. Chodź do mnie! No chodź do mnie! Żeluś! Chodź do mnie! Chciałam do domu po kocyk. Będziemy z Żelkiem siedzieć i mam jego misia i będziemy się bawić. Chodź, Żelek, chodź! I on właśnie, o. Ciągle mi skacze, chcę, bo to jest jego kocyk, jego piesek, chcę, żebym mu go oddał. No chodź, to zaraz tu złożę, będziemy siedzieć sobie. Chodź, Żelek. O, tu mam dużo miejsca. O, Żelek już lata. On bardzo lubi ogród. Jesteśmy już na kocyku, a właściwie to ja. Żelek chce, woli się bawić ze mną.
<laughs> Słodziak. Felek, chodź do mnie. Chodź do mnie. No chodź. I wracamy z ogródka, bo muchy nad głową latają i nie wiem dlaczego, ale nie jest to przyjemne. Ja właśnie pobieram y, aplikację do edytowania filmów. Nie wiem, czy będzie dobra, y, czy będzie mi się dobrze edytować. Do tej pory edytowałam na telefonie na CapCucie, ale zdecydowałam, że może lepiej będzie mi zgrać te wszystkie filmiki na laptopa i że wtedy po prostu będzie mi lepiej edytować. Nie będzie mi tak e, zaśmiecać miejsca na telefonie i jednocześnie chciałabym się z wami też pożegnać, y, bo to już jest właściwie koniec tego vloga. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!